Jak wstawić obraz do gamebooka? Po pierwsze, grafika musi być dostępna online pod określonym linkiem. W tym celu korzystamy z zasobów, które znajdują się już w internecie, na przykład z banków zdjęć lub z własnych udostępnionych materiałów. W naszym projekcie będziemy wizualizowali nasze lokacje w świecie Minecraft. To znaczy, że musimy je wybudować, a następnie wykonać zrzut ekranu, czyli zrobić screenshota. W celu umieszczenia tych obrazów w naszym projekcie wykorzystamy bezpłatny serwis pozwalający na przechowywanie grafiki na ich serwerze. Dzięki temu uzyskujemy bezpośredni link do naszej grafiki, która będzie dostępna online. Zobaczmy, jak to zrobić. Na początku musimy mieć przygotowaną grafikę na naszym komputerze. Następnie przechodzimy na stronę postimage kropka org i przesyłamy tam wybrane zdjęcie, pozostawiając ustawienia domyślne. Kopiujemy drugi link, czyli bezpośredni odnośnik. W ten sposób możemy wykorzystać go używając znacznika I M G z języka H T M L. Polecam założyć bezpłatne konto w tym serwisie, co pozwoli na łatwe zarządzanie wszystkimi udostępnionymi obrazami. W innym przypadku radzę kopiować linki i przechowywać je w pliku tekstowym na komputerze, ponieważ w przypadku utraty linku niestety należy ponownie udostępnić obraz i uzyskać nowy link. Mając już przygotowany link do grafiki, musimy użyć znacznika I M G z języka H T M L. Zobaczcie na przykład. Źródło. Tutaj wklejamy link. Szerokość. Tu wprowadzamy wartość podaną w procentach lub w pikselach. Polecam, abyście podawali wartości w procentach. Dzięki temu ustawimy rozmiar obrazka w stosunku do aktualnego rozmiaru karteczki. To znaczy, jeżeli na przykład użytkownik będzie korzystał z naszego gamebooka na smartfonie, to karteczka wraz z obrazem zostanie dostosowana do małego ekranu. Podanie tych wartości w pikselach sprawi, że obraz nie zmieni swoich rozmiarów, co może spowodować, że wysunie się poza ekran, czyli widok użytkownika. Wysokość. Tu wprowadzamy wartość na takiej samej zasadzie, co w przypadku szerokości. Nie zalecam określania wysokości ze względu na możliwość przypadkowego zaburzenia proporcji obrazka. Jeżeli jej nie podamy, to ustawi się automatycznie względem szerokości, zachowując odpowiednie proporcje. Opis.
Zawsze należy podać tekst alternatywny, czyli opis obrazka. Pamiętaj, że użytkownikiem może być osoba niepełnosprawna, na przykład słabowidząca lub niewidząca, która korzysta z czytnika stron internetowych. Wówczas taki opis obrazka pomaga jej lepiej zapoznać się z naszą stroną internetową. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Przed uruchomieniem usunę jeszcze wysokość. Obraz możemy również wyśrodkować, najlepiej korzystając ze znacznika Center. Robimy to dokładnie tak samo jak przy wyśrodkowaniu tekstu. Znacznik otwarcia, czyli rozpoczęcie wyśrodkowania, znacznik zamknięcia, zakończenie wyśrodkowania. Pamiętaj, że znacznik Center ma swoją własną szerokość równą sześćdziesiąt procent, dlatego obraz będzie jeszcze dodatkowo mniejszy. Można to zmienić w języku C S S. Pokażę Wam, jak to zrobić w kolejnych częściach poradnika. Zobaczmy rezultat.